Dzień dobry, witajcie w dzisiejszym Słowie na Dobry Dzień. Dzisiaj chciałbym zaprosić Was do fragmentu z Ewangelii Marka z siódmego rozdziału od trzydziestego pierwszego wersetu, w którym czytamy takie słowa. Znów opuścił okolice Tyru i przyszedł przez Sydon środkiem Dekapolis nad jezioro Galilejskie. I oto przyprowadzili mu głuchoniemego z prośbą, aby położył na niego rękę. On zaś wziął go na stronę, z dala od tłumu, włożył swoje palce w jego uszy, splunął i dotknął jego języka. Po czym spojrzał w niebo, westchnął i powiedział do niego: Efata, to znaczy otwórz się. I natychmiast otworzyły się jego uszy, rozwiązały więzy jego języka i zaczął poprawnie mówić. Wtedy z naciskiem nakazał im milczenie w tej sprawie, ale im bardziej im nakazywał, tym szerzej oni to rozgłaszali. Nie mogli przy tym wyjść z podziwu, mówili: sprawia, że wszystko zmienia się na dobre, a nawet głuchy, a nawet głuchym przywraca słuch, a niemym mowę. Kiedy czytamy ten fragment Bożego Słowa, to bardzo często naszą szczególną uwagę zwracamy na sposób, w jaki Pan Jezus uzdrowił tego głuchoniemego. Kiedy włożył swoje palce w jego uszy, splunął, dotknął języka, po czym spojrzał w niebo, westchnął i powiedział: Efata, to znaczy otwórz się. I natychmiast zostały otwarte jego uszy i rozwiązany język. Ale fragment ten również mówi nam o potrzebie modlitwy wstawienniczej. Widzimy tutaj, że ten człowiek nie był sam, że tego człowieka do Pana Jezusa przyprowadzili jego znajomi, jego bliscy, jego przyjaciele, którzy zwrócili się z prośbą do Pana Jezusa, aby położył na niego rękę. A więc dzisiaj również potrzebujemy braci, sióstr, potrzebujemy wspólnoty Kościoła, która będzie wstawiać się w modlitwie za naszymi potrzebami, która będzie wstawiać się u Boga również za naszymi sprawami, które, yy, które nosimy głęboko w sercu. Potrzebujemy siebie nawzajem. Druga rzecz, na którą warto zwrócić uwagę, to taka, że kiedy został ten człowiek uzdrowiony, to zaczęli mówić, że sprawia, że wszystko zmienia się na dobre. Nawet głuchy przywraca, nawet głuchym przywraca słuch, a niemym mowę. Sprawia, że wszystko zmienia się na dobre. Pan Jezus, Bóg, nie robi żadnej tandety. Nie wykonuje swojej pracy niechludnie. Yy, możemy to odnieść do stworzenia. Kiedy Bóg stworzył ziemię, kiedy stworzył człowieka, wszystko, co stworzył, było dobre.
Odkupienie, zbawienie, które mamy w Jezusie Chrystusie, ono jest doskonałe. To nie jest żadna tandeta, to nie jest żadna niechlujna praca, ale to wszystko dokonało się na dobre. Czasami Pan Jezus, Bóg robi pewne rzeczy w naszym życiu i tego nie rozumiemy, ale wszystkie te rzeczy służą ku naszemu dobru. Zobaczcie, że tak jak w przypadku tego człowieka, uzdrowił go w jakiś dziwny sposób, włożył palce w jego uszy, splunął i dotknął jego języka. Moglibyśmy powiedzieć, dziwny sposób na uzdrowienie, ale posłużyło to temu, że ten człowiek zaczął słyszeć i zaczął mówić. Otworzył się, jego uszy się otworzyły i język yy, został rozwiązany. Więzy języka zostały rozwiązane. Dlatego też taka moja zachęta dzisiaj do tego, żebyśmy prosili razem, wspólnie, żebyśmy nie wstydzili się dzielić swoimi potrzebami modlitewnymi w Kościele, żebyśmy mieli taką wspólnotę Kościół, w, których, w którym będziemy razem wołać do Boga nasze, o nasze sprawy, o nasze prośby. A druga rzecz to taka, że jeżeli dzieją się jakieś dziwne rzeczy w naszym życiu, to czasami spójrzmy na to z perspektywy Bożej, że Bóg dopuszcza do tego, aby wyciągnąć z tego dobro, aby zmienić to na dobre. U Boga nie ma tandety, u Boga nie ma niechlujnej pracy. On wszystko robi doskonałe. Radości w Panu. Pozdrawiam. Do usłyszenia jutro, jeżeli Pan Bóg pozwoli.